Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu, a ja dzisiaj będę rozmawiał z panią dyrektor, doktor Martą Rymar, dyrektorem Muzeum Rzemiosła w Krośnie. Dzień dobry pani dyrektor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani dyrektor, jak zarządza się instytucją kultury w dobie pandemii?
No nie jest to takie proste, jakby się wszystkim wydawało. To nie jest tak też, że jak jest pandemia, mamy zamknięte instytucje kultury, to nikt nie pracuje. Wręcz przeciwnie, jest to o wiele trudniejsza praca, ponieważ musimy dotrzeć do szerszego grona odbiorców, a jak dotrzeć do tak szerokiego grona odbiorców, na jakim nam zależy, będąc zamkniętym w instytucji kultury, więc tutaj musimy opracowywać pewną strategię dotarcia do tych osób w formie przede wszystkim medialnej, poprzez społeczności internetowe, poprzez nasze działania, poprzez nagrywanie filmów, relacji z wystaw, z naszych przedsięwzięć, czy poprzez ogłaszanie konkursów i angażowanie młodych ludzi, bądź też starszych do takiej aktywności w domu za pośrednictwem właśnie naszej placówki.
Ale muzeum to jest coś, co zdalnie trudno jest zobaczyć. Muzeum to jest coś, co jeszcze Muzeum Rzemiosła, coś, co powinno e, zainteresować e, starszych czy młode pokolenie, ale Muzeum Rzemiosła w Krośnie to przede wszystkim też i piękne Muzeum Zegarów, więc to zdalnie trudno jest e, zaobserwować, zobaczyć.
Tak, to jest bardzo trudne przedsięwzięcie. Przede wszystkim nasze muzeum polegało, polega na tym, że jak przychodzi zwiedzający, on ma możliwość dotknąć poszczególnych eksponatów, zobaczyć, poczuć zapach starego drewna, poczuć zimno metalu w kuźni.
To rzemiosło, które macie.
Tak, tak, zobaczyć, jak to wyglądało, jakich rzemieślnicy, rzemieślnicy używali narzędzi, dotknąć miecha, poruszać tym miechem, zobaczyć, jak on działa, więc to jest bardzo trudne przenieść te doznania, przede wszystkim doznania, w sferę wirtualną, sferę internetu. No, na szczęście zdarzyło się tak, że byliśmy zamknięci tylko na bardzo krótki okres czasu. Jesteśmy przygotowani, jeżeli chodzi o zasady zachowania bezpieczeństwa pandemicznego, więc zwiedzający, którzy do nas przychodzą, mają, można powiedzieć, pełną ochronę i w małych grupach bądź indywidualnie mogą poczuć klimat właśnie naszej placówki i tego, co im oferujemy.
A jak stoi się w Krośnie na rynku i słyszy się bicie zegara Z wieży farnej, kiedy widzi się ten zegar, a potem można wejść na niego i zobaczyć Krosno z drugiej strony. To jest to, co właśnie chcieliście sprzedać turystom?
Tak, jak najbardziej, ponieważ ym, wszystkie zegary wieżowe, które możemy zobaczyć w Krośnie, były produkowane właśnie w budynku, w którym istnieje dzisiaj nasze muzeum. Tam znajdowała się początkiem wieku dwudziestego pierwsza krajowa fabryka zegarów wieżowych Michała Mięsowicza. Michał Mięsowicz wyprodukował ponad dwieście zegarów, które są dostępne, można powiedzieć, na przestrzeni Europy. Na wieży farnej znajduje się jeden z największych zegarów wyprodukowanych tutaj przez Mięsowicza i umieszczonych właśnie w Krośnie. To jest niesamowite doznanie dla wielu zwiedzających i z takimi głosami się często spotykamy, kiedy przemierzają kilkaset schodów znajdujących się właśnie na wieży, dochodzą do szafy, w której ukryty jest zegar, pozwalamy ją otworzyć, tak, otworzyć, posłuchać yy, i ta cisza taka wszechotaczająca zwiedzającego, która jest w wieży i nagle to takie uderzenia yy, zegara, który, który po prostu daje takie niesamowite wrażenie upływu czasu, połączenia właśnie tej historii z teraźniejszością i, no i z przyszłością.
Ta dusza i to serce, tak?
I też często pokazujemy zwiedzającym, jak ten zegar się nakręca, więc przy nich, tak, przy nich ten zegar jest również nakręcany. A niespodzianką dla takiej osoby jest już, kiedy się wdrapie na sam szczyt naszej wieży, na punkt widokowy, co piętnaście minut można usłyszeć kwadranse wybijane właśnie przez zegar wieżowy.
Czy tych rzemieślników w Krośnie było więcej?
Oczywiście. Krosno od najdawniejszych czasów, już od czasów średniowiecza, było znane właśnie z cechów rzemieślniczych, z warsztatów rzemieślniczych, pokoleniowo przekazywanych w historii, właśnie z pokolenia na pokolenie. No, dzisiejsze rzemiosło jest zrzeszone również w cechu rzemiosł różnych w Krośnie. Może nie wygląda ono tak, jak to było kiedyś. Kojarzymy może rzemieślnika z warsztatem rzemieślniczym, w którym, rzemieślniczym, w którym siedzi, nie wiem, struga <laughs> jakieś elementy stolarskie. Dzisiaj to rzemiosło jest zmechanizowane, skomputeryzowane i to jest jak gdyby ten nowy, ta nowa droga rzemiosła, którą też chcemy w naszym muzeum pokazać, pokazać to, co było kiedyś, jak to było historycznie, ale jak to wygląda w dzisiejszym świecie.
A nie uważa Pani, że dzisiaj tak naprawdę brakuje nam dobrego rzemieślnika w każdej dziedzinie?
Spotkał <laughs> w tym temacie utrudnienia w każdej, można powiedzieć, branży. Myślę, że to wynika z tego, że teraz każdy, niezależnie od wykształcenia, może robić wszystko. Kiedyś w rzemiośle, w cechach rzemieślniczych zrzeszeni byli, zrzeszeni byli rzemieślnicy odpowiednich grup. Byli to czeladnicy, mistrzowie, ci, którzy Wykonywali swój zawód źle, nie byli specjalistami tak na sto procent, byli nazywani partaczami, byli, można powiedzieć, wytykani palcami i mieszkańcy na przykład naszego miasta wiedzieli, do niego nie idziemy, on jest partaczem, on nas oszuka, on nie zrobi tej usługi tak, jak to zrobi mistrz rzemiosła, który jest zrzeszony w rzemiośle. Te tradycje rzemieślnicze były bardzo bogate, były pielęgnowane, to było... Um, Cała taka e, historia, e, historia rozwoju rzemiosła e, była bardzo piękna. Każdy e, cech rzemiosł, który był zrzeszony w danym mieście, miał w swoim kościele kaplicę, którą e, hołdował. Mieli swoje sztandary, e, wszelkiego rodzaju uroczystości e, były bardzo pielęgnowane, więc to była...
Ten mistrz był chyba bardzo ważną osobą w mieście.
Tak, tak. Żeby w ogóle zostać mistrzem, trzeba było przejść naprawdę długą drogę, tak, nauki.
Długą drogę.
Najpierw zostawaliśmy, dany uczeń mógł zostać um, przyjęty do nauki rzemiosła, do danego zakładu, ale nie w każdym przypadku. Najpierw był przyjmowany na próbę. Ta próba trwała około pół roku, więc on był tak testowany. Trochę mistrz go puszczał do y, gospodarki, do swojej żony. Jeżeli y, przetrwał próbę <laughs> domową y, przy zamiataniu podłóg, no to wtedy y, można było powiedzieć, że no, ma predyspozycję do tego, żeby w tym zakładzie terminować, ale oprócz tego musiał, tak, miał posłuch i, i, i musiał się wykazać też zaświadczeniem, nie wiem, burmistrza danej miejscowości, które świadczyło o tym, że jest porządnym człowiekiem, pochodzi z porządnej rodziny i oczywiście zaświadczenie z kościoła, że pochodzi z prawego łoża i jest czynnym katolikiem.
To znaczy, że miał i posłuch.
Więc to było też bardzo ważne, jeżeli spełnił tak, te kryteria, to wtedy był przyjmowany na naukę.
Te kryteria.
Ta nauka trwała od trzech do pięciu lat, w zależności od trudności wykonywanej profesji. No i potem ten uczeń musiał zdać egzamin w cechu. Ten egzamin w cechu polegał na tym, że musiał wykonać jakiś któryś z przedmiotów, na przykład rzemieślniczych, których się kształcił. Jeżeli był piekarzem, to wiadomo, musiał potrafić umiec, upiec chleb czy bułki. I w bardzo uroczystej takiej asyście cechmistrza i, i mistrzów pośrednich odbywał się egzamin. Egzamin oczywiście był płatny, trzeba było tą opłatę uiścić głównemu skarbnikowi cechu i wtedy ten uczeń mógł zdać ten egzamin, bądź go nie zdawał, bo to nie było tak powiedziane, że podchodzę do egzaminu i od razu go zdam. Nie, nie zawsze się kończyło tym, że dostanie ten dyplom czeladnika, ale jeżeli już tak się stało, miał teraz otwartą furtkę do tego, żeby zostać mistrzem.
A mistrzem zostać nie było jeszcze łatwiej, tylko wybrane osoby zostawały mistrzami w danym cechu.
To nie. <laughs> Jeszcze trudniej. Oczywiście. Żeby zostać mistrzem, trzeba było przejść kolejną długą drogę, która trwała również kilka lat.
Kilka lat.
No, rzadko się zdarzało, że ktoś zostawał mistrzem no, po, nie wiem, dwóch, trzech latach. No, mistrz, jak sama nazwa mówi, to jest osoba wyspecjalizowana w danej branży, w danym rzemiośle, którego wyroby naprawdę już są perfekcyjne i na bardzo wysokim poziomie i on nie może sobie pozwolić na, na to, że coś nie wyjdzie, e, ponieważ w, w, też te przedmioty były przedmiotami drogimi i unikatowymi, jeżeli mówimy o rzemiosłach takie jak złotnictwo czy też zegarmistrzostwo, to już naprawdę trzeba było wykazać się dużym talentem i precyzją. Często też tak było, że czeladnik, chcąc zostać mistrzem, wyruszał w podróż. Podróż taką edukacyjną, wędrował po zakładach mistrzowskich, w których nabierał doświadczenia i tam się uczył swojej profesji. Po tych kilku latach, kiedy wrócił do swojej, do swojego cechu, w którym, w którym zdawał, tak, zaczynał, zdawał egzamin na czeladnika, no, składał wniosek o to, że chce w ogóle ten egzamin mistrzowski zdać.
Zaczynam.
No i podobna sytuacja. Główny cechmistrz wyrażał na to zgodę, zbierała się komisja, oczywiście trzeba było za ten egzamin również zapłacić. No i wtedy e, pokazywał, przedstawiał wyrób, tak zwany majstersztyk, ten mistrzowski swój wyrób, e, który świadczy o jego precyzji, perfekcji e, i dużej wiedzy w danym rzemiośle.
Czy to, tą drogę, którą Pani dzisiaj przedstawiła, można porównać do dzisiejszego technikum? Czy ta droga dzisiaj jest zupełnie prostsza niż kiedyś zostać czeladnikiem? Bo my nie mówimy nawet, że ktoś kończący dzisiaj technikum jest mistrzem, tylko takim właśnie czeladnikiem.
Myślę, że tamta droga była o wiele trudniejsza, ponieważ oprócz takiej typowej teoretycznej nauki dostawał też naukę praktyczną. W dzisiejszych, w dzisiejszym systemie kształcenia jest to bardzo trudne, żeby kończąc na przykład technikum fryzjerskie być no, świetnym na przykład fryzjerem, ponieważ no, <laughs> nie ma siłą rzeczy, ci uczniowie nie mają.
Ta droga dopiero się rozpoczyna.
Tak, dopiero się rozpoczyna i on, można powiedzieć, że nawet jeszcze nie jest czeladnikiem, on dopiero musi na tego czeladnika naprawdę zapracować i przejść długą drogę, a co dopiero, żeby zostać mistrzem.
Zapracować. Pani dyrektor, czy Jan Szczepanik, kiedy mieszkał w Krośnie, był czeladnikiem, czy już był mistrzem? Na pewno był odkrywcą.
Był odkrywcą. Na pewno nie był zrzeszony w rzemiośle, ponieważ nie był rzemieślnikiem, ale był wielkim odkrywcą, wynalazcą, konstruktorem. To o tym możemy poświadczyć na sto procent, że, że był wielki w tym zakresie.
Jan Szczepanik, e, chcemy, żeby kojarzył się z Krosnem i kojarzy się z Krosnem.
Tak, Szczepanik swoje pierwsze lata życia, nie tylko, bo również młodość spędził w Krośnie. Urodził się w Rudnikach koło Mościsk.
Wiele osób twierdzi, tak, tak, dzisiejsze tereny Ukrainy, natomiast wiele osób i przekazów mówiło o tym, że urodził się na dworcu, ale ym, są jak gdyby dwie szkoły w tym zakresie, ponieważ urodził się na dworcu, ale w domu swojego wujka, który właśnie na tym dworcu mieszkał i e, księgi parafialne też potwierdzają to, że był następnego dnia po narodzinach ochrzczony.
Gdzieś na Ukrainie. Bo tu mieszka.
W wieku trzech lat przyjechał do Krosna razem ze swoją em, matką i tutaj się wychowywał. Niestety tą matkę stracił i wychowywali go, wychowywało go wujostwo, państwo Gradowiczowie. I tutaj spędził swoje najmłodsze lata, lata szkolne, potem uczęszczał em, do gimnazjum w Jaśle e, i mm, odbył taką podróż do Krakowa, gdzie skończył e, kolegium nauczycielskie. Potem wrócił do Krosna i tutaj podjął pracę w tej podkrośnieńskich szkołach, gdzie uczył młodzież.
Uczył między innymi w Potoku na przykład.
Tak, w Potoku, w Korczynie, tak również.
W Korczynie.
Też swoją młodość częściowo spędzał w Zręcinie, więc no, starał się nauczać tam, gdzie było to zapotrzebowanie. Był, można powiedzieć, bardzo taki, bardzo lubianym nauczycielem i szalonym, ponieważ z przesłanek wiemy, że podczas zajęć na przykład nagle wybiegał z sali, biegł do swojej pracowni, bo wpadł na jakiś genialny pomysł, który musiał szybko zapisać, rozrysować, przeanalizować i nie miał w tym momencie czasu na uczenie dzieci. Dyrekcja szkoły, poznając jego osiągnięcia, dawała mu, można powiedzieć, takie troszeczkę fory w tym zakresie i, no i przymykała oko na, na tego typu incydenty, pozwalała mu uczyć. Później Szczepanik w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku wyjeżdża do Krakowa i tam podejmuje pracę w zakładzie fotograficznym Kleiberga, pracuje również w sklepie tkaczy.
Ale czy to jego zainteresowanie fotografią, że zaczął pracować w tym sklepie, czy on już wcześniej?
Wcześniej on, można powiedzieć, od najmłodszych lat go fascynowały, fascynowało go wszystko, wszelkiego rodzaju barwy, światło, fascynowały go mechanizacja pewnych urządzeń. Chciał, można powiedzieć, swoim umysłem wyprzedził epokę. Już na etapie krośnieńskim pracował w swoim, można powiedzieć, pokoju, bo nie można nazwać tego taką profesjonalną pracownią. Pracował nad fotografią barwną, nad przekazem sygnału na odległość, ale przede wszystkim skupiał się też na pracy tkaczy. On pracował w Korczynie, pracował, miał duży kontakt też właśnie z tą szkołą naszą tkacką krośnieńską i pomagał tkaczom korczyńskim ulepszyć maszynę tkacką, ponieważ widział, jaka to jest ciężka praca, jak dużo czasu i, i wysiłku kosztuje stworzenie na przykład jednego gobelinu. Zajmuje to kilkanaście dni. I stwierdził, że musi coś z tym zrobić, w, tak, coś tak wymyśleć, tak poprzestawiać to krosno, żeby ta praca się skróciła i była mniej wyczerpująca.
Czy można powiedzieć, że patrząc na dzisiaj, obmyślił twardy dysk czy, czy system komputerowy, który mógłby zarządzać tym krosnem, żeby wychodziły piękne gobeliny?
Komputera, jak pan powiedział, unowocześnił maszynę tkacką Jacquarda. To jest maszyna żakardowa, która już można było powiedzieć, można było powiedzieć, że ona była już zmechanizowana w tym okresie, ale działała na tej zasadzie, że cały wzór tkacki był ręcznie wybijany na takich kartach perforowanych przez pracownika, przez tkacza. Natomiast dochodziło wtedy do wielu pomyłek, ponieważ tkacz, patrząc na zdjęcie, musiał w bardzo precyzyjny sposób tą perforację wykonać na tych kartach i dopiero wkładał ją do maszyny i wtedy ta maszyna tkała ten obraz na zasadzie, na podstawie tej karty. A on zrobił coś więcej. Przede wszystkim stworzył mechaniczny system, taki zautomatyzował tą performację i robiła to już maszyna, nie robił tego człowiek. I ona odzwierciedlała zdjęcie jeden do jeden, bądź rysunek, który wykonał tkacz, projekt, załóżmy, nie wiem, jakiegoś gobelinu, też jeden do jeden. I wtedy nie było żadnych pomyłek, a co można powiedzieć, krok dalej poszedł i wkładając tą kartę do maszyny, ta maszyna sama ją odtwarzała, czyli tak jakbyśmy włożyli dyskietkę do systemu, tak, kopiuj wklej do systemu komputerowego, ono po prostu zaczyna to odtwarzać.
Czyli kopiuj wklej,
I to zrewolucjonizowało cały rynek tkacki do tego stopnia, że nawet odbyły się protesty we Francji tkaczy francuskich, ponieważ tak, odbiera im pracę, ponieważ kiedyś wykonanie takiego gobelinu zajmowało no, naprawdę dużo czasu, dzięki temu dostawali więcej pieniędzy, a teraz za, na podstawie tej maszyny to zajmuje do kilku godzin, więc oni, oni byli stratni finansowo, więc się buntowali.
że odbiera im pracę.
Ale ym, dzięki temu wynalazkowi no, został zmechanizowany cały system tkalni i, no i dzięki temu poszliśmy w stronę przemysłu, o krok dalej.
Czy Jan Szczepanik był rzemieślnikiem, czy mistrzem, czy może był odkrywcą? O tym porozmawiamy już w następnej rozmowie, a ja za dzisiejszą rozmowę dziękuję bardzo.
Dziękuję również.